Cześć. Tym razem Pocophone F jeden w naprawie, który ma oczywiście rozwalony ekran i to dość, a do tego jest mocno wygięty, co będzie widać. Zaraz, żebym sobie dobrze ustawił. O tak. A tak słabo w sumie widać, ale jest, o tak lepiej widać, jest po prostu pofalowany. Dlatego w takim przypadku, jak jest telefon powyginany, gdzie całe wygięcie się znajduje na korpusie, zakładamy też taki właśnie ekran, czyli razem z korpusem. Wtedy ten korpus jest nowy, także jak jest wyświetlacz z nowym, z korpusem, wtedy się wszystko powinno samoczynnie wyprostować, w nadziei też oczywiście, że wszystko zadziała. Także lecimy. Zaczynamy oczywiście od szufladki karty SIM. O, nawet jest karta pamięci jeszcze. Dobra. Dwie śruby na dole, tylko nie pamiętam jaki śrubokręt, ale jakiś tam mam. Chyba ten. Tak. Także ta wymiana powinna przebiec całkiem fajnie i sprawnie. No, zobaczymy. Tutaj tył jest plastikowy. O, chyba włączyłem. A nie, przycisnąłem telefon, ale to nic. Telefon chyba jest uruchomiony. O, jest uruchomiony, także można zobaczyć, jak ekran ładnie wygląda. Właśnie przez to przegięcie, które o, o, tak ktoś zrobił, e, strzelił dosłownie, nie? W tym miejscu i się rozlał. Także takie to buty. Nie jest to najnowszy telefon, ale jeszcze w-, nie nagrywałem wymiany z niego. Ogólnie to już parokrotnie naprawiałem te telefony, ale wtedy jeszcze nie, nie ten, nie bawiłem się w nagrywanie. Dobra. Kilka śrubek góra, kilka śrubek dół. Wykręcę. Kręcimy dalej. Śrub już nie ma. Także pora jest uwolnić taśmę od czytnika linii papilarnych. O, daj się. Dobra. Teraz pasowałoby odłączyć mu zasilanie, tylko tutaj oczywiście to jest przyklejone. Także delikatnie, delikatnie. O. No ciężko jest wy- wyłączyć telefon, w którym yy, nic praktycznie nie widać na wyświetlaczu. Także pyk. Bateria odpięta. Pora na dalsze elementy. Dół. Taśma główna.
W porządku. E, dobra. Teraz zresztą kolejność losowa, więc kabel antenowy.
Jeszcze poprawne ułożenie aparatów. One się potrafią czasami buntować niestety. Jeden i drugi. No, teraz jest w porządku. Taśma boczna pozbawiona kleju. Także jak tak, to trzeba delikatnie pod, chociaż podkleić, żeby nie miała chęci się w jakikolwiek sposób przemieszczać, poruszyć czy coś, bo później się to może zemścić nawet przy w zakładaniu tylnej obudowy. Pięte. Teraz to mam nadzieję, że... O, tego myślałem, że się nie sklei. Ekran. Pora na baterię. Zobaczymy, czy teraz będzie miało lepiej chęć wyjść. Lepiej. A co nie oznacza, że... No, że wychodzi. Tylko już czujemy, że się ładnie odkleja. Ale... O. Może nawet bez potrzeby nagrzewałem, ale to nic. To nic. To nie przeszkadza. W każdym razie bateria wyszła. Tej taśmy nie będę przeklejać, że to jest moim zdaniem za dużo zabawy. A, jeszcze jedną rzecz muszę sprawdzić. Właśnie. Jeszcze na chwilę zapomniałbym. Płyta musi wyskoczyć. Zaraz zobaczycie dlaczego. Zapomniałem o paście termoprzewodzącej w miejscu, w którym powinna być.
Tutaj, zresztą usunę tą do końca. Tutaj była. Tutaj była, w tych dwóch miejscach. Także tak samo dam trochę tu i trochę tu. Jak mam możliwość, to uzupełniam. Z tego względu, że e, skoro producent dał, to znaczy, że tam raczej powinna być i, i niech tak też będzie. Dobra. Także jeszcze raz muszę poprawić aparaty. W porządku. Jakby było pytanie, jaka pasta termoprzewodząca? Zwykła komputerowa i tyle. Zresztą ciężko jest kupić jakąś inną. Chyba nie ma dedykowanych do telefonów. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, bateria włożona, jak widzicie. Pora na taśmę główną. M B oznacza motherboard, czyli płyta główna, także pokazuje nam kierunek podpięcia. Pora na powrót kabla antenowego oczywiście. Dobra. No jeszcze jakby się chciało na raz ułożyć w rowek, w którym ma być, było, myślę, że byłoby lepiej. Kurde, ani tym, ani tym trochę wchodzi, ale tak ciasnawo. Dobra, jak go wgniotę, to się włączy. Ułożyłem kabel antenowy. No tak jak mówiłem, musiałem go trochę wgnieść. Pora przykręcić z powrotem dół. Dół przykręcony. Zwracam tylko uwagę, że są dwie dłuższe śrubki, mają wylądować tu. I tyle. A reszta nie ma znaczenia, bo są identyczne. Dobra. Bateria podpięta. Folia, folia, przepraszam, separator termiczny. Kurde no. Separator termiczny położony. Teraz jeszcze tak. Głośnik ma wylądować pinami w tą stronę. Dobra. Lekko go sobie, lekko mu dam taśmę dwustronnej, bo tamtą zniszcz-, tamta się mi zniszczyła. I się włączy. Dobra. <clears throat> Podkleiłem taśmą dwustronną. Także wkładamy głośniczek.
I jest pora na <clears throat> tą osłonę. Tutaj tylko jedna uwaga, że te dwie żółte śrubki były po rogach, a reszta wszystkie te same. Dokręcone, więc pora założyć. Kurde. Tak to już jest. Oczywiście założyłem osłonę bez podpięcia czytnika linii papilarnych, dlatego powiedziałem kurde, bo no bo tak. No. I musiałem poprawić się. Obudowa się zakłada ładnie, jak widać. Spróbujmy go jeszcze odpalić. On się pyta, po co go włączyliśmy. Też nie wiem w sumie. Dwie śruby na dole. Jest taki dziwny Torx. Ani coś większego od tego, co jest w iPhone'ach. Nie pamiętam, nie pamiętam rozmiaru. To jest jedyny tor Torx, którego nie pamiętam rozmiaru. No i chyba... A, Zorro. Tak. No to wychodzi na to, że ma chęć i będzie działać. Ładnie. Ładnie, ładnie, całkiem ładnie. Muszę przyznać. Dobra. Tym pięknym widokiem kończymy to nagranie. Także dzięki za uwagę, dzięki za oglądanie. Łapki w górę, subskrypcje, inne ciule... Yy, przepraszam, inne rzeczy. Dzięki bardzo. Pozdrawiam, cześć.